W tym odcinku, widzowie, pożegnamy sobie lato, no i C S G O Skins postanowił nam pomóc, ponieważ dodał jesienną skrzynkę, ale my nie tylko na niej będziemy się dzisiaj skupiać, po prostu będziemy sobie otwierać jakieś fajne skrzynki, które w ostatnim etapie letnim e, oddawały. Oczywiście oprócz tego możecie sobie wygrać skina za pięćdziesiąt złotych, żeby wziąć udział, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie hasło, które podam w trakcie odcinka. No i widzowie, cały czas każdy, kto używa mojego kodu, może zgarnąć sobie cztery aktywne nagrody. W tym miejscu wpisujecie mój kod, stary przez dwa i. No i oprócz tego, że macie darmowy hajs na start, bonus przy wpłacie, no to jeszcze każdy z was w momencie wpłaty może otrzymać sobie na przykład kostkę za dwa tysiące złotych albo kostkę za e, tysiąc pięćset złotych. Nic dosłownie nie musicie klikać, jest to naprawdę spoko opcja, więc polecam bardzo serdecznie wszystkim, a my zaczniemy sobie, no niech będzie, no od tej skrzynki, no musimy sobie zacząć od tej skrzynki szybkie trzy razy, tak? Na każdy możliwy sposób, raz, dwa, trzy i niestety w żadnym z tych razów nie było profitu. W taki sposób też sobie spróbujemy. Raz, w stówę aż wsadzamy tutaj, dwa i uwaga, o, no i tutaj proficik teraz dało i nawet zwróciło za chyba wszystkie poprzednie razy nawet. Na Jesterze skrzynia kosztuje, uwaga, czterysta złotych, także próbujemy sobie również trzy razy po kolei, tylko że tym razem tutaj jedną sztukę. No i niestety mogliśmy mieć teraz M-kę, co byłoby naprawdę może nie profitem, ale ty, mogłoby być profitem, stój! No to jest dobra, to widać, że to słaby stan, ale no niestety otworzyliśmy drugi raz i dalej. Teraz uwaga, do trzech razy sztuka. Proszę cię, proszę cię, no jest, w końcu tą M-kę trafiło, ale czy to będzie w stanie takim, który da nam zarobić? No nie jest, no nie jest. Nie jest, nie jest, nie jest, absolutnie. Yy, dlatego teraz też, widzowie, weźmiemy sobie na szybko tą skrzyneczkę. Trzy razy tak, standardowo i raz tak. Albo niech będzie nawet, albo dobra, niech będzie raz tak jednak. I to wszystko na osób cztery, siedem skrzyneczek, szybki test, tak? Musi być szybki teścik naszej skrzynki jesiennej nowej. Yy, ale oczywiście zaraz będziemy otwierać wszystkie skrzynie, tak jak mówiłem wcześniej, tak? Pożegnamy sobie lato na C S G O Skinsie. Póki co na razie skupmy się na bitewce. Jedna sztuka kosztuje, przypomnę, szesnaście złotych, więc jak na razie nikt jeszcze profitu z jednej skrzynki nie miał, ale... O! I teraz nawet już miały dwie osoby. Kurde, dobra, no zmienia się to, zmienia się to nieźle. Zobaczymy, jak będzie dalej. Powiem wam szczerze, że jestem dobrego, jestem dobrej myśli, tak? Jestem dobrej myśli. Max Winem w tej skrzynce jest Bayonet Lore za prawie dwa i pół tysiąca złotych, także jak tutaj poleci, będzie naprawdę cudownie. Będzie naprawdę cudownie, także uwaga, powoli się zbliżamy do ostatniej skrzynki w trybie Jester Mode. I proszę państwa. No nie, ale jest droga wupa, tysiąc czterysta złotych. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, no niestety. Niestety, mordeczki moje, nie dla nas. Mnie jeszcze bardzo, bardzo mnie naprawdę kusi, żeby otworzyć tą skrzynkę jeszcze raz na Jesterze. Po raz czwarty ją otwieramy. I niestety po raz czwarty, kurde, jest lipa. Po raz czwarty jest lipa.
Dobra, powiem wam tak. Jakbym miał wybrać skrzynki... Ja pierdzielę, widzieliście to? Skrzynki, które najbardziej oddawały w tym lecie, no to na pewno ta, tą bym wziął, tak z dwa razy. U S P Glock, to jest skrzynka, też była dobra. E, tutaj jeśli chodzi o te skrzynki, to procentówki zostawiamy, bo one się chwilę co jakiś czas zmieniały. Skrzyneczki z kałaszkiem, ale rzadko kiedy je, je otwieraliśmy. Jeśli chodzi o te skrzynie, no to na pewno skrzynie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Skrzynie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt M cztery się naprawdę wykazały, które są teraz w ogóle najdroższe, ale wykazały się też skrzynki z kałaszkiem, ja właśnie muszę zaznaczyć tutaj. Oprócz tego wykazał, wykazał się jeszcze Luxurious, w sumie nie jakoś chyba bardzo. Bardzo się wykazała, ale czekaj, która to była? Czy to był raz... Pamiętam, że raz była jakaś skrzynka, która naprawdę duży na profit dała, niech będzie to Radiation, bo chyba z tego co mi się kojarzy właśnie była to ona. Startujemy teraz taką bitewkę. Zanim jednak ją rozpocznę, wylosujemy wyniki na skina z poprzedniego odcinka z C S G O Skins. Także uwaga, wygrywa sobie Mirin... Mirinferno. Gratulacje, mordko, spełniasz warunki. O pamięci taki zły moment był oczywiście. Ty... A moje ulubione są Ben Jerry's, ale nie Netflix, tylko cookies te. Cookies te. Ale dobra, wygrywa skina mordzia, gratuluję. Wszystko się zgadza. Jest trailing, także skin trafi do ciebie w ciągu kilku dni. My próbujemy sobie tutaj teraz wygrać bitewkę. Oczywiście dajemy sobie wszędzie bociki. No i dobra, mordeczki, przed nami osiem skrzyneczek i jest szybka jazda bez trzymanki. Oczywiście jesteśmy dobrej myśli, bo będzie to stuprocentowe zwycięstwo. Zobaczmy. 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 Kurde, no chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby widzowie moi kochani dało mi coś grubego. Najbardziej czekam właśnie na te skrzynki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. I zaczyna coś tutaj się poddymiać. No czemu? Czemu Adrianowi? Czemu Adrianowi? Teraz dało coś nam, ale to będzie zdecydowanie za mało. To jest sto sześćdziesiąt złotych. Radiation skrzynka musiałaby nam dać teraz rękawiczki! Ale czemu dało? Ty, wygraliśmy to! Ja pierdzielę, jaki comeback! W jednej bitwie comeback, widzowie moi kochani, trzy tysiące złotych, dobra. No, piękne, piękne pożegnanie lata, naprawdę. Spróbujmy sobie teraz w takim razie jeszcze tą skrzynkę tutaj otworzyć. Otwieraliśmy ją teraz piąty raz, piąty raz ją otwieramy, no i nadal niestety nie ma tutaj e, żadnego mega big wina. No, co jest grane, no. Lecimy. Lecimy, się nie poddajemy na ten moment, nie? Na ten moment się nie poddajemy. Ale jest przypał. Ale jest przypał. Ale jest przypał, widzowie. Aż boję się otwierać kolejny raz. Otworzę ją tylko jeszcze dwa razy oprócz tego. Dobra, pięknie, pięknie, pięknie. I teraz nawet zaprofitujemy. Okej.
Ale wciąż to nie jest kosa, można by było się przyczepić do tego, nie? Patrz, tutaj przelatuje. Kurde, a jakby zrobić tak bitewkę, jakby zrobić tak bitewkę underdog w dwie osoby i dać tą skrzynię na Jesterze trzy razy. Spróbujemy tak. Dobra widzowie, raz się żyje, spróbujemy tak. To jest głupi pomysł, ale kij z tym. Mamy to w dupie, tak. Mamy to w dupie. Real Madrid, kurde teraz. A nie, to nie jest Real Madrid, to jakiś inny, ale dobra, nieważne. Ważne jest zwycięstwo, tak? Ważne jest zwycięstwo. Nie, no tylko ostatnia skrzynka została. Proszę cię. Proszę cię. Ja pier... Nie wierzę. No nie da nam tej kosy, no nie da nam tej kosy zasranej, no. No nie da nam tej kosy. osiemnaście tysięcy punktów nafarmiliśmy. Na tym odcineczku jeszcze. Darmowa, darmowe trzynaście złotych. Wiecie co, widzowie? Myślę sobie tak, kij, lecimy do spodu. Lecimy do spodu na trybie Jester. Odbiliśmy się od dna w tym odcinku, moglibyśmy to skończyć, ale... <coughs> Znacie mnie. Znacie mnie, mordeczki. Wiecie, że ja chcę kosę. Ja nie odpuszczę. Zostały nam tylko dwa razy. Tylko i wyłącznie dwa razy możemy otworzyć tą skrzynkę. Dobra, proszę cię. Proszę cię, kochana. Dobra, jest koska, jest koska. Pięknie, jest kosa. Jest kosa. I wiecie co? tysiąc pięćset złotych. Dobra, i to mnie teraz... To mnie teraz yy, kusi, a raczej podjudza do tego, żeby zrobić taką bitwę w dwie osoby, tryb zwykły, cztery skrzynki w trybie Jester Mode. Bitwa, można by rzec, ostateczna. Lecimy, mordeczki. Proszę, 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 proszę. Nie wiem, nie pi-. Dobra, dobra, myślałem, że jest underdog. Pięknie, pięknie. Mamy naszą wymarzoną kostkę. Czy może być jeszcze piękniej? Mogłoby być. Jakby bot Alex trafił tą tańszą za tysiąc czterysta, wtedy byłoby naprawdę bajecznie, ale nie, nie, no już jest bajecznie, już jest bajecznie, już mamy proficik. W tym odcinku w ogóle, widzowie, chcecie wygrać skina za pięćdziesiąt złotych, zostawcie łapę w górę, suba z dzwonkiem i w komentarzu napiszcie mi, ocencie w skali od jeden do dziesięciu, jak wam się podobało to lato. Ja teraz celam, no kończymy z profitem, niewielkim, ale jest, to mi się podoba, także dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się oczywiście, mordeczki, jutro. Pamiętajcie, możecie wygrać skina za pięćdziesiąt złotych, łapeczka do góry, sub z dzwonkiem, pamiętajcie oczywiście o moim kodzie stary trzy dwa i. Pamiętajcie, widzowie, o rozdaniach na C S G O Skins. No i co? Trzymajcie się. Eluwa.